Co rozumiem przez powiedzenie dzieci ryby głosu nie mają? Siedzę i płaczę, wolność mi zabrano i nie mam już głosu, szukam go nieśmiało. Wybór wolności nie równa się wcale, honor z godnością, wszystko mi zabrano. I nie mam żalu, wpływ mój na to żaden, walczyłam z tarczą, Polska nie ta sama, bagażem mnie obarczą, jak każdego Polaka. W Polsce płynęłam przez wody głębokie, ktoś do mnie krzyczał, wychyliłam okiem, a może to szklankę czystej wypić trzeba. Wejść na trzeźwo na ląd chyba się nie da, patopolitycy czają się za rogiem, Boże, coś Polskę nie nauczyli mogę. Niesiesz mi bezwładną do świata polityki, Jezu za syf, myślę po cichu. Tam problemy z edukacją, inny uchlał się na amen, no tam w pacierzu, Lewa Kaczyńskiemu każe pisać testament, obłęd. W usta nabrali wody, jak ta mętna, w której pływam, wnosisz mnie w kolejne drzwi. A ja twarzy się pozbywam, drzwi to wszyscy i pięćdziesiąt dwa tysiące. Czy to nie koniec świata? Klimatyczna zagłada, nie tylko w Polsce. Łuski mi opadają, słysząc płacz z konstytucją, na kolankach z ulicami, inne walczą z prostytucją, Hołownia rzuca tekstem, inteligenta.
Niemcy wiedzą to od dwóch dni. Prawdopodobnie jest tam rtęć.
Wypalił trzy szlugi, nie po co to praca, socjalizmu w głowie się przewraca, wódką zapija dni smutne, pchając wózek, dziecko nieubrane płacze, karać patolkę, nie inaczej. Tata z mamą jadą na narty, brat się w bucikach podartych, kolejny samochód w salonie wybierają, w twarz śmieją dzieciakom, rękę tej w urzędzie za hajs podają. A to tylko lewica, napycha tam rozdaje, Żukowska myli dziecko z psem, kurwa, słowo daje, patopolitycy! Nie masz siły mnie już dźwignąć, szukasz ratunku w konfie, to też inna liga. Jeden typ coś o ruchaniu dzieci małych dużo mówi, ten drugi chce wyrzucać z Ukrainy ludzi.
Stop ukrainizacji Polski.
Ale wizja bogactwa mnie urzekła. Szukają wolności nie tam, gdzie trzeba, piątka mecena, Żydów nam nie trzeba, nie chcemy Żydów, gejów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej, tak mówił Mentzen. Ej, ej, czekaj, cofnijmy się w czasie, przypomnę ci, co już się stało. Czternasty rok zepchnął na dół watachę, pamiętam tyle lat temu trzymałam mamę pod pachę, do sklepu co mi kupić zbite jajka, taki był wtedy dobrobyt, że ledwo zarobić na nie.
Przyjdzie taki moment, że na ulicy też się wszyscy zorganizujemy, jeśli ta władza nie zniknie.
Zaprawdę wam powiadam, nie chcę wojny, chcę spokoju. Ja ból czuję w potylicy, guzika z niską ceną nigdy nie znalazł. Patopolitycy! Pigułkę gwałtu jeden na im przepodali, wywieźli, sprzedali, a tego śmiech na konwencji słychać z oddali. I tak od lewicy dźwigasz ten ogon, do zielonych próbujesz. Na trawie już zdycham, może to będę wśród swoich. Rzeka Licząca złote algi tam zakwitła, co czynili dla zwierząt. Może myśleli, że to Wisła. Segregacja się kojarzy, sieć kolorowych wiader jak te partie. Są czy ich nie ma, śmieci góra już się zazielenia, od zapomnienia. Posadzili nowe drzewa, jak to ojciec kiedyś mawiał, syna z policją zbudować, drzewo sadzić. Nic nie robić. Kosiniak z agro obraca się przy budzie, żartuje ludzie, ale są już na serio. Usycham już i mdleję, jak w przegięciu Tetmajera. Szuka ratunku rybak, kolejne drzwi otwiera, oby ktoś tam był. Tam prawi sprawiedliwi, przeze mnie zawstydzeni. Nie zawsze dumni, czasem wkurzeni. osiemdziesiąt M L D rocznie na politykę socjalną. Ludziom się nie chce robić. Dzieci rodzić też już chęcią niespecjalną. Jak zadbać o przyrost naturalny, każda matka pewnie wie. Pytanie dociera jedno. Która tego chce?
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Kolejny ojciec od chorych dzieci ucieka, matki samotne płaczą. Znałam takie, nie wybaczą. Lipki namawiają do aborcji na życzenie. Czterdziesty tydzień ciąży nieważne, dla niej brzemię. Kompromisu nie chcą, było lepiej jak przed dwa jeden, nie? Równość dla wszystkich kobiet nieprawda. Nie dla ministrowej. Święta podzielą się chlebem, lewak ci to powie, będzie czytał wtedy przecież Słowo Boże. Kijem Wisły nie zawrócisz i z pustego nie nalejesz. Tam za drzwiami słyszałam, twitterowy ksiądz się ze mnie śmieje.
Tych pieniędzy nie ma i nie będzie.
Mówił tak Schetyna, coś mi to przypomina. P O, zawiedzone miasta pozostały, ręce ich wspólnotą nigdy nie skalały, oczy wypierały się siatek z owadami, origami systematyczek otoczeni dziennikarzynami swoimi. Pracę kobietom wydłużali, nasze siedem skazali, sześć ziko podwyżki rzucali, jak ochłap dla zawiedzonego psa spod budy właścicieli imbecyli. Członek jeden z drugim tylko płaci długi, oni sami sobie krzywdę wyrządzili. Tamten mówi, na zero procent partię szybciej wprowadzili, niż M M A weszło na rynek kpili, ale idą zaparte. Maszyny K O do głosowania śmiechu warte. Nowoczesna. I dlatego właśnie każdy z nas ma prawo do własnego głosu i wolności.